Cudowny płyn ta benzyna, prawda? Byś ją powąchał, śmierdzi benzyną. Byś się wniuchał dokładniej, to byś poczuł, że pachnie laniem, które sprawi nam rząd. Akcyza ma wzrosnąć na ten eliksir motoryzacji o 25 groszy na litrze. Chodzi o to, że rząd chce ściągnąć do budżetu więcej pieniędzy. Czy na podwyżki dla nauczycieli, dla pielęgniarek? No, jak coś zostanie, to tak, tak, też. Ale głównie ta kwota pójdzie na wzbogacenie taniego państwa. Wzbogacenie, bo tanie państwo już jest. Ci, którzy teraz rządzą, jak objęli władzę, to się szybko zorientowali, że żyją w państwie tanim. No. Nie płacą za pociągi, dostają zwrot kosztów za noclegi, Lepper lata za darmo samolotem na weekend do domu i tak dalej, i tak dalej. I co najważniejsze, Kancelaria Sejmu i rządu rozlicza posłom i ministrom pieniądze wydane na benzynę za dojazdy. Jedna posłanka Samoobrony nie ma prawa jazdy, a dostała mnóstwo pieniędzy za benzynę. Pewnie używała jej do zmywania paznokci. Może śmierdzi, ale jest za darmo. No i teraz, jeśli benzyna będzie droższa, to nie dość, że oni nic nie stracą, to jeszcze na podwyżce zarobią, bo dostaną większe zwroty. No to dla nich tanie państwo już jest. Każdy nie może mieć taniego państwa. To chociaż niech niektórzy mają. Inaczej mówiąc, tanie państwo to taki stan państwa, który jest doświadczany przez nas wszystkich poprzez naszych przedstawicieli. Jeżeli wzrosną podatki, akcyzy, ceny benzyny, to dla ministrów i posłów państwo stanie się jeszcze tańsze, aż będzie zupełnie za darmo. Nastąpi to wtedy, kiedy dzięki podwyżkom akcyzy cena litra benzyny osiągnie cenę nowego samochodu. Ale tu oddajmy sprawiedliwość rządzącym. Samochodu bez klimatyzacji. Bez.